Już było, jeszcze będzie lub teraz jest. To są odpowiedzi, które najczęściej słyszymy na pytanie, kiedy będzie lepiej? Ale która z tych odpowiedzi jest prawidłowa? Żadna. Albo wszystkie. Okazuje się, że takie odpowiedzi w dużej mierze zależą od osobistych preferencji i perspektywy. Przecież każdy z nas inaczej doświadcza rzeczywistości i inaczej ocenia te same wydarzenia. Dla niektórych obecne czasy mogą być okresem stabilności i rozwoju. Inni zaś mogą odczuwać niepewność i tęsknotę za przeszłością, którą uważają za lepszą. Trudno więc jednogłośnie stwierdzić, która odpowiedź jest prawidłowa. Wszystko zależy od punktu widzenia. Czy widzisz szklankę do połowy pełną, czy do połowy pustą. Czy bardziej patrzysz w przeszłość, czy w przyszłość? Czy skupiasz się na obecnym rozwoju, czy na utraconych możliwościach? Przyjrzałem się kilku aspektom życia w przeszłości, jak to wygląda teraz i jak to może wyglądać w przyszłości. Jednak jest tyle tego materiału, że postanowiłem podzielić to na mniejsze odcinki zamiast robić jeden długi. Także zapraszam. Jeszcze tylko z góry dziękuję za każdą łapkę w górę, komentarz i udostępnienie. To bardzo pomaga. Niewielu pamięta czasy, kiedy to, co jest jedzeniem, odkrywało się metodą prób i błędów. Kiedy nikt nic nie wiedział o rolnictwie i hodowli zwierząt, a jedzeniem było tylko to, co się znajdzie lub to, co się upoluje. To był prawdziwy survival, a nie jakiś tam biwak w lesie. Fajnie było, ale nasi przodkowie postanowili to zmienić na rzecz bardziej osiadłego rolnictwa. Proces ten rozpoczął się około dziesięć tysięcy lat temu, chociaż dokładne daty mogą się różnić w zależności od regionu. I w zależności od regionu różniły się też rośliny, które hodowano. Na Bliskim Wschodzie hodowano pszenicę i żyto, w Azji ryż i proso, z kolei kukurydza i fasola były popularne w obu Amerykach. W starożytnym Rzymie hodowali takie rośliny jak pszenica, jęczmień, winogrona, oliwki, figi lub granaty, czy zwierzęta takie jak owce, kozy, ryby, a nawet pszczoły. Owce i kozy to prawdopodobnie pierwsze z udomowionych zwierząt, hodowane na mięso, mleko i wełnę. Tak więc od pierwszego plonu wydanego przez Matkę Ziemię, aż do tysiąc dziewięćset dziewiątego roku, kiedy to Fritz Haber wynalazł metodę syntezy amoniaku, umożliwiając produkcję chemicznych nawozów. Większość żywności produkowano w sposób naturalny, bez tej całej chemii. Ale czy to oznacza, że mieliśmy wtedy najlepszą żywność? Odpowiedź na to pytanie nie jest jednoznaczna. Obecnie nawozy, środki ochrony roślin i różne wspomagacze rolnicze, które są powszechnie używane, generalnie nie szkodzą roślinom, a wręcz przeciwnie, pomagają im rosnąć. W przeszłości bez tych narzędzi całe plony mogły zostać stracone na skutek chorób lub szkodników. Dzisiaj rośliny są genetycznie modyfikowane tak, aby były bardziej odporne, a także dawały większe plony. To podnosi efektywność produkcji żywności i zapewnia większe bezpieczeństwo żywieniowe na świecie. Skoro roślinom to nie szkodzi, no to nam zapewne też nie. No tutaj niestety przestaje być tak kolorowo. Stosowanie zbyt dużej ilości pestycydów albo środków, które są zakazane, rzeczywiście może mieć wpływ na jakość jedzenia i jego bezpieczeństwo. Przeniknięte do pokarmu środki mogą powodować nowotwory, problemy z układem hormonalnym albo w ogóle całą gamę chorób. Podobnie ze zwierzętami. W wielu krajach stosuje się antybiotyki nie tylko do leczenia chorych zwierząt, ale także w celach profilaktycznych, jako promotory wzrostu. To może prowadzić do rozwoju odporności na antybiotyki, co jest dużym zagrożeniem dla zdrowia publicznego. Dodatkowo niektóre hodowle zwierząt są po prostu nieludzkie. Zwierzęta trzymane w ciasnych klatkach, które prawdopodobnie nigdy nie zobaczą słońca. Żyją tylko po to, żeby jak najszybciej przybrały na masie, a potem ciach! I do sklepu na półkę.
Patrz na ten obrazek. Jest to popularna ilustracja, która krąży w internecie. Ona chyba mówi sama za siebie. Szkoda tylko, że to ściema. Jak się domyśliłem? To proste, no bo niby skąd wzięli kurczaka z pięćdziesiątego siódmego roku i z dwa tysiące piątego na jednym ujęciu? Ha? A tak na poważnie to zdjęcie przedstawia, jak rzekomo kurczaki rosną w obecnych czasach. To mają sugerować te daty. A tak naprawdę są to ilustracje broilerów w różnych stadium rozwoju. Widać to chociażby po tym czerwonym grzebieniu na głowie. Ale to nie zmienia faktu, że zwierzętom rzeczywiście coś się dodaje do pokarmu, żeby jadły więcej i szybciej rosły, żeby szybciej je potem i na półkę. Dlatego ważne jest kupowanie jedzenia ze sprawdzonych źródeł, lokalnych bazarów lub miejscowych rolników. Nie zapominajmy jednak, że technologia ma też swoje dobre strony. Było sporo klęsk żywnościowych, których dałoby się uniknąć, gdyby wystąpiły obecnie. Wielki głód w Irlandii, który zaczął się w tysiąc osiemset czterdziestym piątym roku i trwał przez cztery lata. Wszystko przez chorobę ziemniaka. Główną przyczyną tego głodu była choroba zwaną zarazą ziemniaczaną, spowodowaną przez grzyba.
Phytophthora infestans.
Choroba ta zniszczyła większość upraw ziemniaków, które były podstawą diety dla większości ludności. Dzisiaj dzięki zaawansowanej technologii hodowli roślin możemy tworzyć odmiany ziemniaków odporne na choroby, co może zapobiec podobnym katastrofom. Głód w Sahelu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim. Głód ten został spowodowany przez kombinację suszy i erozji gleby. Obecnie technologie takie jak satelitarne systemy monitorowania środowiska, lepsze praktyki zarządzania glebą oraz rozwój odmian roślin tolerujących suszę zdecydowanie pomaga w zapobieganiu takich klęskom. Generalnie to przez chorobę roślin zwaną Panama straciliśmy główną odmianę banana, czyli
Gros Michel.
a zastąpiło im obecne.
Cavendish.
Ten pierwszy miał grubsze skórki i lepszy smak. Jeśli jesz jakieś cukierki o smaku bananowym, to prawdopodobnie mają one smak tej starszej odmiany, ponieważ naukowcy odizolowali aromat bananowy właśnie z odmiany,
Gros Michel.
dlatego nieco różni się smakiem od obecnych bananów. Te przykłady pokazują, że technologia jest jak najbardziej potrzebna. W przeciwnym wypadku nie uda się wykarmić wszystkich przez choroby, szkodniki lub zmiany klimatyczne. Ale to jeszcze nic, technologia pozwala na o wiele więcej. Uprawy wertykalne, czyli takie uprawy, które sadzi się w pionie, a dodatkowo nie używa się gleby, tylko systemy hydroponiczne, czyli wody z rozpuszczonymi różnymi minerałami. Zwykle takie hodowle tworzy się w szklarniach lub coraz częściej w magazynach, pod lampami, bez użycia słońca. Rośliny mają wtedy kontrolowane warunki, więc tak można ustawić klimat, żeby był dla nich jak najlepszy. Obecnie stawia się nawet całe wieżowce lub fabryki, które mogą hodować rośliny przez cały rok, bez słońca i gleby. Takie farmy można budować nawet w miastach. Zużywają mniej zasobów, ponieważ energię czerpią ze słońca. Woda to przefiltrowana deszczówka, a w niektórych magazynach w podziemiach hoduje się ryby, które karmi się resztkami z produkcji. Więc generalnie nic się nie marnuje, a świeże owoce i warzywa są przez cały rok. Naukowcy opracowali też mięso z laboratorium, które hoduje się z komórek zwierzęcia. Najpierw pobiera się cząsteczki mięsa, a potem w kontrolowanych warunkach rośnie to sobie w laboratorium. Finalnie produkt jest biologicznie identyczny z konwencjonalnym mięsem, ponieważ składa się z takich samych komórek mięśniowych i tkanki, które występują w zwierzęciu. Czyli mięso z próbówki. No generalnie to brzmi źle, ale podobno smakuje jak prawdziwe mięso. Taka technologia może zmniejszyć zapotrzebowanie na hodowlę zwierząt. Należy też wspomnieć o mięsie wege, czyli produkty spożywcze, które imitują smak, teksturę i wygląd tradycyjnego mięsa, ale są wytwarzane z roślinnych składników. Popularność takich produktów wzrosła wraz z wzrostem liczby osób, które ograniczają spożycie mięsa ze względów zdrowotnych, etycznych i ekologicznych. Podstawowymi źródłami białka w mięsie wege są rośliny strączkowe, takie jak soja, groch, a także pszenica i ryż. By uzyskać smak zbliżony do mięsa, dodawane są aromaty, przyprawy i naturalne ekstrakty smakowe. Często dodaje się tłuszcze roślinne, takie jak olej kokosowy czy rzepakowy, które nadają soczystości i tekstury. Tego typu produkty mogą zaspokoić potrzeby osób ograniczających spożycie mięsa. Inżynierowie i naukowcy cały czas rozwijają jakieś nowe technologie. Jedną z nich jest na przykład drukarka trzy D do żywności. Taka drukarka może być przyszłością spersonalizowanej żywności. Druk trzy D może umożliwić stworzenie skomplikowanych i precyzyjnie zaprojektowanych potraw, które są dostosowane do indywidualnych potrzeb dietetycznych i preferencji smakowych. Prace badawcze koncentrują się na drukowaniu wszystkiego, od prostych czekoladek po skomplikowane posiłki, które zawierają idealnie zbalansowane składniki odżywcze dla konkretnego użytkownika. Nawet sztuczna inteligencja znalazła tutaj pole do popisu. A I jest wykorzystywane do analizy ogromnych ilości danych dotyczących upraw, warunków pogodowych, zdrowia roślin i gleby, co pozwala na optymalizację procesów rolniczych, zarządzanie zasobami i przewidywanie plonów. Dzięki tym technologiom można precyzyjnie dostosować nawadnianie, nawożenie oraz ochronę roślin, co zwiększa efektywność produkcji i zmniejsza jej wpływ na środowisko. Personalizowana żywność, czyli technologia analizy genetycznej i biometrycznej umożliwiającej tworzenie spersonalizowanych planów żywieniowych, które odpowiadają indywidualnym potrzebom żywieniowym i preferencji konsumentów. Taka personalizacja może obejmować na przykład dostosowanie do specyficznych potrzeb żywieniowych, takich jak dieta na obniżenie cholesterolu czy poprawę mikroflory jelitowej. Współczesne technologie, takie jak genetycznie modyfikowana roślinność, mięso hodowane w laboratorium czy mięso wege, są próbą odpowiedzi na wyzwania rosnącej populacji, zmian klimatycznych i etyki hodowli zwierząt. Sztuczna inteligencja i drukowanie trzy D pokazują, że żywność może stać się jeszcze bardziej zindywidualizowana i spersonalizowana, dostosowana do naszych potrzeb zdrowotnych i preferencji smakowych. No ale kiedy była najlepsza żywność? No ta odpowiedź nadal zależy od naszych indywidualnych potrzeb oraz wartości. Niektórzy cenią tradycyjne, naturalne metody uprawy, inni są podekscytowani możliwościami, jakie oferują najnowsze technologie. W końcu to od nas zależy, jak zbalansujemy dążenia do naszej zdrowej, etycznej i zrównoważonej diety. Wybierajmy świadomie i wspierajmy zrównoważone formy produkcji, abyśmy mogli cieszyć się najlepszą żywnością, niezależnie od czasów. Dzięki za oglądanie do końca. Widzimy się wkrótce.